Tydzień Zdrowych Kalorii był okazją do dyskusji na temat zdrowego odżywiania i jego wpływu na nasze życie. W gimnazjum numer dwa w Policach w dniach od jedenastego do piętnastego maja odbył się Tydzień Zdrowych Kalorii.
Ten projekt miał na celu promowanie e, czegoś, czegoś nowego, świeżego, czegoś, co powinno poprawić nasze zdrowie. Więc wymyśliliśmy ten um, Trzymaj Formę, projekt zdrowych kalorii.
Projekt realizowano w ramach akcji Trzymaj Formę, prowadzonej od września. Akcja była skierowana do młodzieży wszystkich klas gimnazjum. W organizację włączyli się także nauczyciele.
Celem akcji jest uświadomienie przede wszystkim uczniom zasad zdrowego odżywiania się w powiązaniu również z, z dużym znaczeniem wysiłku fizycznego dla organizmu.
W Tygodniu Zdrowych Kalorii uczniowie własnoręcznie przygotowali potrawy. Było zdrowo i smacznie.
Były zdrowiutkie kanapki z szynką, serem, wiele warzyw, e, zdrowe ciasta, naleśniki z czekoladą i ananasem, z bananami, smoothie, to takie jogurciki, były różne e, musli, wiele różnych takich właśnie zdrowych, niskokalorycznych rzeczy.
Jadłam naleśniki i kanapki, bardzo mi smakowało i uważam, że dobrze zrobili wszystko bardzo smacznie.
Mus brzoskwiniowy, yy, kanapki i naleśniki. No i było dobre.
Do organizacji Tygodnia Zdrowych Kalorii włączyli się rodzice, którzy pomogli w kupnie produktów. W czasie akcji każdego dnia sklepik szkolny również oferował produkty wartościowe pod względem odżywczym.
Jest coraz więcej fast foodów, więc w szkołach powinny być takie zdrowe rzeczy, e, no, żeby ludzie mogli raz na jakiś czas chociaż coś zdrowego zjeść. Jak cały czas w sklepach jakieś chips albo coś. No u nas w sklepiku nie ma żadnych takich rzeczy.
Tydzień Zdrowych Kalorii to tylko mały, ale bardzo ważny krok w stronę zmiany sposobu odżywiania i walki ze złymi nawykami żywieniowymi.